Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego.
Ewangelista zapisał, że uczniowie byli pełni zdumienia. Zdumienie jest bardzo ważne w życiu chrześcijanina. Zdumienie, które zaczyna się od powątpiewania, przechodzi przez etap narastającej coraz bardziej ciekawości po to, aby kiedyś zatopić się w zachwycie. Kto ani razu w życiu się nie zdumiał, o tym możemy powiedzieć, że nie jest człowiekiem uduchowionym. U początków chrześcijaństwa również znajdowało się zdumienie. Zdumieli się uczniowie, gdy ten dopiero co brutalnie zamordowany Jezus nagle stanął pośrodku nich, stanął w pomieszczeniu, w którym się znajdowali, pełni niepokoju, pełni niepewności i jak gdyby nigdy nic poprosił o coś do jedzenia. A prawdopodobnie jeszcze przed chwilą uczniowie rozmawiali na temat Jezusa, o którym jedni mówili, że żyje, inni powątpiewali.
Jeszcze inni podobno nawet go widzieli. Nie wiadomo było, gdzie jest prawda. Uczniowie byli pełni niepewności. Jaki był ten niezwykły gość? Wiemy, że miał ciało. Przecież jadł, przecież pozwolił się dotykać. Tomaszowi, niewiernemu Tomaszowi, pozwolił włożyć rękę do swojego przebitego boku. A jednak Jezus żył już innym życiem. Ten sam Jezus, lecz jakby trochę inny. Warto się czasem zastanowić i właśnie zdumieć nad tajemnicą życia człowieka. Ono łączy w sobie to, co materialne, ciało, biologię, z tym, czego nie widać. Każdy z nas ma wiele cech wspólnych ze zwierzętami. Jednak każdy z nas nosi też w sobie coś, co sprawia, że nieustannie tęsknimy za niebem. Poczucie, że my w gruncie rzeczy nie jesteśmy z tego świata. Nie wolno nam ciała lekceważyć, ani nie wolno nam ciała bezmyślnie narażać na uszczerbek. Ale z drugiej strony możemy powiedzieć, że jednym z najwyższych wyrazów człowieczeństwa jest to, gdy ktoś dobrowolnie oddaje swoje życie, naraża swoje ciało na śmierć, aby ratować życie drugiego człowieka. Nigdy tego nie zrozumiemy. Warto jednak, gdy przystępujemy do stołu Eucharystii, przypomnieć sobie o tym i dziękować zarówno to, czego dotykamy, co widzimy, jak też i za to, co niewidzialne, co wymyka się naszym zmysłom. Jezus zmartwychwstały obydwie te rzeczywistości uświęcił.